Tak, na spokojnie, o, patu. Nie no, na chillku. Tymi samochodami tu wjeżdżamy.
Easy, easy.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Cezar.
Dzień dobry.
A to są kolejne nasze przygody w BeamNG Drive na trybie multiplayer. Dzisiaj gramy na mapie Małej Wyspie i dzisiaj gramy, że tak powiem, tryb offroadowy. Dzisiaj zrobimy sobie jakąś taką lekką wycieczkę krajoznawczą, a jak ta wycieczka się potoczy, czy Cezar, Cezarowi uda się za mną pojechać i przetrwać tym samochodem, to już zobaczymy w tym odcinku. Oczywiście przypomnę, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie śmiało łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie oczywiście e, znaka, wpadnijcie na G dwa, Instagrama, fanpage'a, na Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. I dzisiaj na spokojnie w tym odcinku, ponieważ, panie Cezar, nasze wyzwanie na ten odcinek jest takie, żeby przejechać trasę, ty musisz za mną jechać i musi nam przetrwać samochodzik.
Okej.
Także wiesz, to chodzi o to, żeby dynamicznie w miarę jechać, ale tak, żeby nam przetrwał samochód. Bez dodatkowego respienia.
No problemo.
Nawet jak sobie coś uszkodzisz, no to wiesz, zgłoś mi to, możemy próbować jakoś zadziałać, ale żeby jednak, żeby jednak próbować dojechać tak, jak zostaliśmy stworzeni samochodzikami. Jak widzicie, dzięki waszym komentarzom udało nam się zrobić coś takiego, że kolory widać, więc za to dziękujemy, za wszystkie komentarze mm, pomocne, za wszystkie mniej pomocne też dziękujemy oczywiście.
Okej.
E, także śmiało cały czas piszcie, co można zmienić, co można dodać, co można zrobić. Dobra, panie Cezar, trzeba teraz uważać, mamy ciężki kawałek trasy, ale miejmy nadzieję, że tymi offroadowymi świrkami uda nam się to przejechać.
Aha.
Nie jeździłem nigdy na takiej offroadowej trasie, ale widziałem trochę filmów, gdzie ludzie po lasach czy po jakichś innych wertepach jeździli i wyglądało to całkiem interesująco, powiem wam. I ogólnie zawsze się w ogóle zastanawiałem, do czego są te takie mm, śmieszne jakby wydechy z przodu, nie? Które są w tym samochodzie.
Eee, to jest bardziej po to, żeby móc wjechać w jakąś głębszą wodę, a żeby silnika nie zalać.
Do wody, tak. Tak, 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 to już wiem, to dlatego powiedziałem, kiedyś nie wiedziałem, ale teraz już właśnie ogólnie wiem, ale kiedyś tak się, no jako dziecko przede wszystkim, nie, jednak to było tak, kurde, po co tym samochodem coś, coś takiego z przodu, nie, a później nagle doszło do mnie, że no to ma swoje zastosowanie konkretne.
Żeby dalej. A, dobra.
Ciekawe, czy w sumie lepszy w prawdziwości byłby taki samochodzik jak ja mam do takich rzeczy, czy taki jak ty bardziej?
Znaczy to już zależy od preferencji.
No, też mi się tak wydaje, że twój bardziej do takiej, wiesz, jak jedziesz w dwie osoby, nie? Plus jakiś sprzęt masz, a w tym albo więcej sprzętu, albo więcej ludzi po prostu.
No.
Chociaż może sprzętu bardziej, bo tak po tej...
Może też w twoim więcej siły dajmy do jakiegoś wyjechania z błota czy coś.
Okej.
Mój się by mógł szybciej zakopać.
Nie, ogólnie wiesz, bo tak patrzę, w sumie ta klatka jest, więc raczej tam z tyłu by nikt nie usiadł, ale...
No usiąść można wszędzie prawie.
No.
Dobra, tu jest jakieś miasteczko po lewej, więc tam nie jedziemy na razie. Panie Cezarze, próbuj przetrwać moją trasę, zobaczymy jakie uszkodzenia pota- O! Kurde, dobra, paliwo mi spadło jak coś, nie będzie już paliwa zapasowego. O.
A, dobra, czekaj.
Dobra, Cezar widzę tam większe ma problemy.
Ta, ja się wywróciłem. Leżę na boku.
O, ja wyskoczyłem, tak? Trzeba ci pomóc?
A, czekaj, sobie pomagam.
To taki trochę spin tires y, dzisiaj zrobiony.
O, dobra, postawiłem go.
Akuratnie. Sam sobie pomógł, słyszeliście? Oszukał już. Okej.
Dzi...
Dobra, dobra.
Wziąłem y, ten, wysiadłem z auta i, i, i czy to się koło urwało?
No wiem, rozumiem, rozumiem.
Czy mi się zdaje?
Nie. Nie, nie, nie urwało mi się, tak mówię naprawdę.
Jak chcesz, to ja mam zapasowe, <laughs> mogę ci pożyczyć.
Też mam zapasowe na dachu jeszcze. Paliwa co prawda już nie mam, ale koło zapasowe zostało. Dobra, zjeżdżamy na offroad, że nie było. Dobra, dajesz, lecisz za mną. To ma być trasa offroadowa w końcu, a nie jakaś dla frajerów.
Lecę, panie.
Trasa po asfalcie.
Kurde, mi coś czuję, że mi się y, chyba przedni amorek y, z prawej strony wydupił lekko.
O kurde. Tak? O, widzę, ciebie też nosi tutaj po wertepach, tak samo jak mnie.
Aha.
Dobra, jedziemy do góry. Zdobywamy ten szczyt w tym momencie. Będziemy szczytować tutaj.
Okej.
Super.
E, nie, u mnie naprawdę nie masz y, lewego koła z przodu.
To powiem tak, ważne, że u mnie mam, czekaj, wycof trochę, troszeczkę wycof.
Cofam, cofam.
Dobra, przez te skałki trzeba przejechać, panie. Po tych skałkach mogę nie mieć lewego koła, to prawda.
No okej. Okay. Masz prze... Ło, a cię zniosło.
O! Ała! I w przepaść! I w przepaść, okej?
A, czekaj, ja też!
Zatrzymałem się.
Ja też! <laughs> Nie!
Ja przetrwałem.
No, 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 no. Dobra. Żyję.
Ja przetrwałem jakoś. Nie jest to najlepsze przetrwanie, ale... Ale ja żyję jeszcze. Nawet da radę chyba wyjechać normalnie. Dam radę, dobra. Tak naprawdę chciałem zjechać na tę trasę po lewej stronie, o tu.
A, no to dobra, to już tam zjeżdżam do ciebie.
No ocie, panie, ocie.
Nie, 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 nie.
Czekaj, czekaj, będę na plecach. Na plecach jestem, dobra. Na boku. Na boku jestem trochę. Mówisz, że w jaki sposób mogę się ten postawić?
No, kontrol i myszką. Znaczy się...
A, w ten, ja myślałem, że ty coś naprawdę miałeś jakiś sposób.
Nie.
Taki, wiesz, na wysiadanie. Dobra, okej, okej.
No, wiesz, no, chciałem troszkę R P zachować, powiedziałem, że wysiadłem, tak?
No tak, no to okej, właśnie dlatego, dlatego się zastanawiałem, już myślałem, że naprawdę jest taka opcja po prostu, okej. Dobra, ale jedziemy dalej, nic się nie dzieje, straciłem to koło zapasowe, ale cała konstrukcja samochodu, pojazdu jeszcze działa, żeby nie było.
Ja sobie wybiłem jak na razie amorek z lewej strony z przodu.
No mi z lewej strony też tam coś już, wiesz, nie bangla. Nie mam światła na pewno przedniego lewego. Boję się, jak to u ciebie wygląda.
Ja ci powiem, co u mnie. No, u mnie masz rozwalony przód i nie masz koła z lewej strony z przodu.
Eee, to na szczęście tylko u ciebie takie rzeczy. U mnie jest wszystko w porządku.
No, na szczęście tylko u mnie.
Z lewym kołem jeszcze. W sensie ono jest tak gdzieś odbite, nie? Już widać, że gdzieś tam znosi, ale...
A, u mnie masz urwane.
No dlatego mówię, że na szczęście u mnie jest w porządku. Dobra. Na razie chwila spokojnej jazdy. Panie Cezarze.
No, po drzewach.
Nie no, ja w drzewo nie wjechałem, także... Ja się tak bujam troszeczkę. I, na wpro- i po skałkach, panie Cezarze.
Okej.
Proszę tu uważać, są skałki ohydne. Oho.
A,
Czekaj, bo ja się wbiłem trochę na sk-
a ja mi coś wstecz nie chcę rzucić, ja nie, nie mogę podjechać do tyłu. O, dobra, dzięki.
Podjadę cię do tyłu.
Dzięki.
Dobra, spokojnie. Tu są złe skałki, bardzo złe skałki.
No właśnie widzę, on je strasznie zrzuca na bok.
Na jednej się chyba zaciąłem w tym momencie właśnie, zresztą.
Chciałem ci już podjechać pomóc.
Teraz na dwóch. Ja mam jedną skałkę pod sobą jakby chyba. Dobra, już nie mam. Okej, git. Wjeżdżam tędy. Dobra, w lewo, w lewo, w lewo, lecimy.
No okej, dobra.
Do góry. Okej. Ale dajemy radę. To wyglądają samochody całkiem okej.
Tak, no nie jest źle.
Dobra, też nie jest jakiś szalony offroad, no bez przesady.
No,
Jeździmy po takim spokojnym offroadzie póki co.
jolo. Full, full speed i do przodu.
Dobra, ja jadę tam, gdzie mnie zniesie trochę czasami, także...
No właśnie widzę. Ja muszę skręcać do ciebie, żeby jechać za tobą.
O, o, skałki, uwaga.
Widzę, widzę, hamuję.
Dobra, tu trzeba jakiś fajny zjazd zrobić, znaleźć. Na plażę da radę wyjechać, poczekaj chwilkę. Tak patrzę, tam są kamienie. Dobra, próbujemy jakoś się przebić.
No to jadę za tobą.
No, spróbujemy się przebić na tę plażę, powiem ci. Dobra, do prawej, żeby nie na te skałki. Obok skałek.
A, to taki lekki cliff.
Tak, na spokojnie, o, patu. Nie no, na chillku. Tymi samochodami tu wjeżdżamy.
Easy, easy.
Okej, czekaj, czekaj, bo ja się nie popatrzyłem, patrzyłem się na ciebie akurat, nie? Dobra. Dobra, dobra, podjazd. No, nie, jedź, jedź, jedź tam na, na plażę, ja po prostu do lewej wykręciłem sobie.
Proszę, okej.
Oho. Wydaje mi się, że na takich większych właśnie momentach to tobie będzie szybciej, łatwiej takim małym, smukłym.
W sumie tutaj podjeżdżamy na lewo? Czy nie? Znaczy tutaj wcześniej, wcześniej.
Gdzie? A twój to nie jest w ogóle taki pojazd, który by podjechał prawie po pionowej ścianie? Taki Wrangler trochę?
Wątpię. Wątpię. Bardziej myślałem o ty o podjazd. Niezbyt.
Nie no dobra, jedziemy dalej póki co, panie Cezar.
Dobra.
Na, na spokojnie.
Doganiam cię.
Dobra, tu w lewo. Lecimy.
O, kamień. Dobra, odbiłem się od niego.
To gomiń!
O, odbiłem się od niego.
Ty, tu jest taki skok do zrobienia, o! Nawet dwa, powiem ci, skoki.
Jadę.
Jesteśmy pomiędzy jakby, czekaj, muszę do góry podjechać.
A, tutaj ci chodzi.
Tak, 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 później, o, można zaraz ten skok zrobić. Taki pomiędzy, dobra, dobra.
No, ale to będzie trzeba wpierw serwis zaliczyć.
Nie no, jaki serwis, chłopie? Co ty, taki słaby jesteś?
Mówisz?
Z serwisem chcesz jechać? Dobra, tu będziemy się rozpędzać, także chodź tu i zaraz się nawracamy do tego.
W sumie racja. Okej.
Dobra. No mi trochę maska tu przednia zasłania szybę. Także w sensie...
O, u mnie, u ciebie próg jeszcze odpadł.
A to u mnie nie na szczęście. Ty, ja się zastanawiam, czy tej maski nie mogę po prostu sobie odtegować. Oj nie. Próbowałem ją wyrwać, ale to nie będzie takie proste wcale. Dobra. Cezar.
No, słucham.
Robimy teraz zjazd i wyskoki. Mam wrażenie, że po tych wyskokach nasze samochody już nie będą, wiesz, dawały radę, ale może się miło zaskoczę jeszcze.
Okej. Okay. <laughs> Zobaczymy.
Ty, a jakbyś kliknął sync w tym momencie, to ja bym nie zobaczył twoich uszkodzeń?
A nie wiem.
Bo możliwe, że może dlatego ja twoich uszkodzeń nie widzę. To jest też ciekawa opcja.
Eee, czekaj, kontrol W.
Spróbuj sobie kliknąć. Tak, to było kontrol W i sync i w ogóle dzięki tej opcji zobaczyliśmy swoje jakby...
No, spamuję synka.
Nie spamuj, panie! Nie, co ty... Chłopie, czemu ty spamujesz, jak raz wystarczy kliknąć, a ty cały serwer lagujesz tym synkiem przecież.
A, to, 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 to przepraszam.
Cezar, Boże! O, dobra, jadę stąd, kurde. Cezar jak tam przyspamował tego synka, no no, dzięki Cezar.
No problem.
O, tu nie będzie tak łatwo, dobra, skaczę. Przeskoczyłem pierwsze. Przeskoczyłem drugie.
Ja zaliczyłem dachowanie.
No, ja straciłem koło po drugim skoku, ale ten pierwszy na spokojnie zrobiłem. Drugi prawie też, lekko koło straciłem tylko, no.
Eee... O, dobra.
Wypadło mi.
No, ja zaliczyłem dachowanie, ale mogę jechać dalej.
No ale nie, gdzie ty jedziesz? Ty skacz z jednego ze środka tu na ostatnie, chłopie. Co ty robisz?
No, tutaj muszę tam wjechać.
No co my, ty, ale ty zjechałeś stamtąd niepotrzebnie.
Dobrze, tylko jak ja, jak ja spadłem na... Nie, ja spadłem!
Nie, no co, gdzieś ty poleciał?
No ja spadłem tutaj na dół.
Dobra, niech ci będzie, że tam spadłeś. Dobra.
Nie wiem, czy ty widzisz, jak moje auto wygląda.
Yy, gdzie coś tam widzę, ale nie do końca.
O, tak mi całkiem odpadł.
U mnie koło w ogóle nie wiem, gdzie jest lewe. Bo jadę całkiem nieźle w ogóle. W ogóle ja mogę jechać dalej. Nie mam jednego koła, stary, ale mogę jechać.
No właśnie o tym mówię.
Dobra, teraz y, róbmy powrót. <laughs> Ej, naprawdę. Ja tak jadę bez aż takiego dużego problemu. Robimy tutaj powrót do bazy. I zaraz zrobimy dym.
Moje biedne autko.
Dobra, jest baza.
O, Jezu, a mi ściąga na prawo.
Dobra, do tej bazy to ja też na offroadzie wjeżdżam.
Jolo.
Dobra, udało się zrobić pierwszą podróż.
Możemy naprawić samochody teraz, Cezar.
Jezu, u mnie nie masz... Okej.
Także zróbmy sobie pyk, insercik. Insert. Dobra. I teraz ty, Cezar, poprowadź nas przez szybką trasę.
Proszę.
Taką szybką trasę. Ja będę za tobą jechał.
Okej. Dobra, no to let's go tędy bym prosił.
O kurde. Ale się szybko rozwalimy. Coś tak czuję.
Dobra. Tutaj. O, <laughs> czekaj za bardzo.
Dobra, dobra, okej. W porządku. Okej, gdzieś już sobie przypominam, okej, przez zarośla.
I tutaj przez te zarośla.
Przez krzaczory jedziemy. Okej, spoko.
To nie będzie teraz nic wi- O, je... czekaj, bo ja w drzewka jakieś wjechałem. O.
No, te krzaki, one nie są takie nieteksturkowe.
Fajne.
No i co?
Czekaj. Ja się zaklinowałem? Czy...
Mogę cię odklinować, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Czekaj. Wiem, co masz na myśli. Weź pomóż. Tylko uważaj, bo tu z gałązka wystaje. Którą się zaklinowałem właśnie.
Dobra, panie Cezar, od teraz zrobimy R P większe. I jeżeli jestem obok ciebie, możesz się tak jak w Spin Tires pociągnąć na tym kontrolu.
Okej.
Pociągnij się jak na kontrolu.
Okej.
Powiedzmy, że przyjąłem twoje, wiesz, yy, to podhaczenie takie.
No, no, no.
Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę. Dasz radę. No, dajesz, dajesz, na lince cię mam.
O, czekaj.
Na lince cię mam, no dajesz.
Nie mogę.
No dawaj.
O, dobrze, dobrze. Nice.
Dobra, patrzcie jak mu, patrzcie jak mu pomogłem, kurde.
Wyjechałem.
Czad, widzieliście to? To była prawdziwa pomoc.
Tylko ja skręcać nie mogę.
Co ty żeś zrobił?
Mi się... E, mam koło zepsute od tego wjechania.
No co ja mogę poradzić? Ja ci w tył wjechałem, a nie w przód przecież.
Tak, ale <laughs> ja od tego wjechania w y, ten, ten krzaczek mi się...
W krzaczek. Dobra, no leć, leć do przodu, no ja jadę za tobą po prostu.
Dobra! To ja... Powiem tak, ja tylko teraz mogę trzymać gaz.
O Boże.
Ja nic więcej teraz zrobić nie mogę.
O Boże. No dobra, to będzie... No i co? No gaz możesz trzymać przecież.
O, dobra.
Jedzie, jedź.
No, zatrzymałem.
Jedzie, jedź przed, przez te krzaczki.
Nie mogę tak no.
Dobra. Okej, proszę państwa, niestety yy, Cezar odpadł yy, na własnej trasie.
A to... E,
I to na samym początku. Mi się w sumie praktycznie, ej, nic.
Dobra.
Ja mam zero, zero tego uszkodzeń.
Obserwujecie.
Dojedź do mnie, weź się z resp lepiej, chłopie. I dojedź do mnie. Bo widzę, że ty słabo tam u siebie.
Dobra, jestem na bazie. Biorę drugie auto.
Yy, nie bierz drugi. A, że trzeci samochód chyba już chciałeś powiedzieć, bierzesz. Ty już dwa samochody, gościu, przewaliłeś. Ja jestem na drugim samochodzie cały czas.
Pip. Smutek.
Dawaj za mną, gościu, gdzie ty jedziesz? Czekam na ciebie.
No jadę z tobą.
Na pełnej tu była jazda.
No a myślisz, że co ja robię?
Jechanka, jechanka. Panie Cezar, na pełnej teraz lecimy offroadowo. Offroadowić na pełnej.
Okej. Okej. Let's go. Ale chłopa rzuciło!
No chłopie, na pełnej to na pełnej, no. W końcu.
No nie, kamień.
No, ja już nie mam koła jednego. <laughs> Zrobiłem ci pełen offroad przynajmniej, nie to co ty.
Ja też próbuję.
Także...
Podjedź tam.
Panie, takie problemy były.
No to masz to moje podjeżdżanie pod pionowe ścianki. <laughs>
Mhm. No a dalej nie byłeś tam, gdzie ja. Musisz tam, gdzie ja byłem podjechać. Jeszcze wyżej.
O, widzę twoje koło nawet.
No.
Urwane.
Ja to se stąd próbuję jakoś zjechać, tylko będzie ciężko bez tego jednego koła teraz.
O, proszę, pro, proszę, podjeżdżam. Nie podjeżdżam. Ty jesteś tutaj.
Dobra. Muszę tak wyprostować tu, tylko... Czy ja teraz wyprostuję? Potrzebuję...
Pociągnąć cię?
Dobra, podciągnę się twoją, z twoją pomocą.
Dawaj.
Potrzebuję tył podnieść sobie, o. I pyk, dobra. I ruszyło, dajesz, tu masz trasę z górki.
No, widzę. Jady.
Tym lejem takim musisz przejechać.
Jady. No, przejechałem. Jestem cały czas na twoim zderzaku, że ci powiem.
Chłopco jest na moim zderzaku. Monka S. Jakby to Sylo powiedział. W prawdziwym życiu. Dobra.
No i dobra, przejechane. Chłopa jak bokiem rzuca.
Dobra, gościu, ja no, na offroadzie w końcu jesteśmy, nie? A nie na y, je, jeździe z przepisami po mieście Elkom, jak frajer, trzydzieści na godzinę.
<laughs>
Chłopie, ja jeżdżę bez jednego koła lepiej niż ty na pełnym.
Jakiś dziwny klądak.
Dobra, stary.
Dzi...
Na spokojnie, lecimy offroadzik.
A, czy już na spokojnie.
Oho. Jak na spokojnie, jak ja szybko na pełnej leciałem, chłopie.
No to ja musiałem odpuszczać.
Dobra, ja się muszę szybko podnieść. No to właśnie ty nie masz odpuszczać, to wiesz, na pełnej musisz lecieć, lecisz.
No, żeby w ciebie nie walczyć, musiałem odpuszczać.
A, no dobra, dobra, dobrze, we mnie to spoko. O! Ale uderzył czat. Dobra, tutaj ostatni wyskok.
Okej.
Okej.
Okay. Dzień dobry.
Okay. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Yy, proszę pana, pan żeś mnie trochę wgniótł tu, panie Ferdku. Yy, muszę się tak trochę... E. Dobra, ale...
Wyjechał chłop.
No nie, no już trudno będzie już...
E, mi chłodnica poszła.
Tak?
No, chodzi, ja jeszcze mogę jechać, ale po prostu mam uszkodzoną.
To jedź. Jedź do przodu. Do przodu, do przodu, tak.
Tutaj w wodę?
Zobaczymy, ile wytrzymasz w wodzie.
Okej. Okay. Jakaś twoja część wpadła pod...
Dobra, też zobaczę, ile w wodzie wytrzymam. No, podtop trochę silniczek. Zobaczymy, czy to działa w prawdziwości w ogóle. Ty, ej, bez kitu, działa to w BeamNG Drive, czy będziemy podtopieni?
Działa, jak widzisz.
Ej, no bez kitu, tak. Ale to jak to jest w ogóle? To woda jest tam w środku, tak? Normalnie się przebija przecież od spodu chociażby, nie?
Nie no.
Woda. Ale po prostu sam silnik działa i ten, i...
Ale... No nie, ogólnie silnik masz szczelny, tak czy siak silnik masz szczelny.
A, no tak, no to tak, tak, tak. Silnik jest szczelny, dlatego to działa całe, ale czyli co, żaden inny, żadna inna rzecz w samochodzie się nie zepsuje po podtopieniu takim?
No, najważniejsze to masz silnik. Tak całą resztę to...
O, dobra, dawaj, zanurz się bardziej.
Dobra.
Kto dalej się zanurzy?
A czekaj, bo mi się kuźwa wsteczny włączył. O, mi się już silnik zaczął psuć lekko.
No bo żeś wjechał już chyba do wody.
O. No, ma, ma, mam podtopienie pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent uszkodzony.
No to tak, żeś nie był podtopiony, chłopie, chodziło o to, żeś przetrwał. Pa, ja tu daję radę w tym miejscu stać i się nie topić.
No, ja już mam, ja już mam utopiony silnik, nie? Już sto procent utopienia.
A, a ja nie mam i tym optymistycznym akcentem, proszę państwa, e, żegnamy się z wami, z podtopionym Cezarem tutaj, proszę bardzo. O, już się unosi.
Nie, spadam!
O, trochę cię tam jeszcze wepchnę.
O.
Nie, no mój to działa elegancko po prostu, elegancik. Także dziękujemy bardzo za oglądanie, trzymajcie się, offroadowe przygody były dzisiaj. Hejka.
Pa!